Hej, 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 cześć i czołem, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Felicjan, no i kolejny odcinek z serii tibijskich przygód, tym razem, o Jezus, nie tutaj w ogóle szedłem, ale tak, tibijskich przygód w świecie, no Tibii. Dzisiaj zrobimy sobie The Outlaw Camp Quest, tak się chyba nazywa ta misja, w której zdobędziemy sobie Bright Sworda, czy Sworda, przepraszam, tak to się chyba bardziej wymawia. Także tak, idziemy sobie najpierw po kluczyki. Potrzebujemy ogólnie, to jest Power Ring, tak? Tak jest, Power Ring. Potrzebujemy Power Ringa. Ja go kupiłem za 25 golda u siebie na serwie, no, na markecie. Czyli niedrogo, nie? Także to są grosze. A ogólnie, no do misji się przyda, nie? Dobra, gdzie my tutaj mamy te klucze? Najpierw musimy poszukać. Czekajcie, nie tu poszedłem w ogóle. Tak więc mamy te kluczyki w tych oto drzewach. Pierwsze mamy właśnie tutaj, żeby tu nie przeszkadzały mi gardy. To sobie właśnie je zabiję. I dziki, i w ogóle wszystko najlepiej. Mamy tutaj czego potki, także tutaj mamy kluczyk drugi będzie. O właśnie. Musimy się jeszcze po trzeci od razu. Idziemy po trzeci, który znajduje się tutaj bardziej na północy. Znaczy, przepraszam, na wschodzie. Jedną rzecz jeszcze, którą będziemy na pewno potrzebowali, ale którą sobie tu zdobędziemy, bo potrzebne będą albo nam parcele, albo skrzyneczki. Bo ogólnie będziemy musieli zejść na dół w pewne miejsce, gdzie będzie właśnie potrzebny ten levitate, którego nie mamy, bo mamy konto darmowe, albo właśnie te skrzynki, nie? No oczywiście jak zwykle, czekajcie, gdzieś, tu gdzieś to było, ale one mnie nawalają, ty. Teraz wychodzi, jak pizdowatą postacią gram. Mimo że 67 poziom właśnie wbiłem, ale to jakby dalej te życie gdzieś tam ucieka. Gramy teraz ogólnie na podwójnym expie, także gdzieś tutaj było to drzewo martwe. O, tutaj chyba zdaje się, że jest. No mamy trzy klucze. Teraz możemy iść na środek mapki po czwarty klucz. Po czwarty klucz.
Gdzieś tu przed chwilą też mijałem to. O, tu chyba zdaje się było to wejście. No nie trafiłem dobrze w tego. No nie, to nie jest to wejście. Tutaj coś innego będziemy musieli zrobić. Ewentualnie. O, cholipcia. I będę teraz oczywiście łaził jak debil. I szukał nie wiadomo czego. Tu było to wejście. O. Nie tu? No tu. No tu. No to dobrze, dobrze. Że dzisiaj będziemy mieli Bright Sworda, mimo że mamy w tej chwili już lepszy Assassin Dagger, który ma ataku 40, no ale zdobędziemy sobie Bright Sworda, czemu nie mówię, quest jakiś do zrobienia pewnie. Może też niedługo zrobimy sobie Crown <clears throat> Arma, znaczy ja już mam go zrobionego, ale pokażę wam, jak tego ogólnie zrobić. Okej. Który to jest numer 3? Numer 2, numer 1. No dobra, weźmy pierwszy z brzegu, który żeśmy zdobyli. O, idealnie. Cyk. Co my tu mamy? O, skrzyneczki, elegancko. Tutaj generuje się generalnie raz w ciągu dnia Power Ring, także ewentualnie gdyby go byście nie mieli, to... A gdzie to mi się te skrzyneczki ładują? Aha, bo one się do środka tutaj peklują. A ja nie chcę, żeby one się do środka peklowały, tylko żebym tutaj miał... No dobra, niech będą w środeczku. Będziemy mieli na zaśkę. Ciężkie są te skrzynie, nie powiem, że nie. Tutaj wrzucimy sobie. No i dobra, mamy teraz skrzyneczki, które będą nam potrzebne też do wejścia. I tak, musimy sobie wejść tutaj.
A, nie tutaj, nie pod ten. Musimy sobie wejść tutaj. Mamy klucz numer 4. I teraz możemy się zająć drugą sprawą. Będziemy musieli troszeczkę poprzerzucać oczywiście wszystko. Generalnie to jest rozpisane niby na dwie osoby, ale można to robić to samemu. Tak więc robimy to teraz samemu, dlatego to jest trochę biegania przy tym, dlatego też nie każdy to robi. Ja w sumie robię to pierwszy raz, bo to jest... Już kiedyś chyba wspominałem, że to jest i tak najwyższy level, jaki w życiu miałem w Tibii. Ten każdy kolejny, który wbijam, jest najwyższym, który kiedykolwiek posiadałem, więc robię tę misję po prostu pierwszy raz najwyższy, jaki miałem wcześniej, to był chyba 23, ale to ze starych czasów chyba jeszcze 7 ileś tam Tibii, także to były stare czasy. Wracamy sobie tutaj, gdzie braliśmy taska. Właśnie, bo nie mówiłem, w którym miejscu chyba zaczyna, ale to powinien się kojarzyć. Zresztą gdzieś tam jak pokazywałem wam wcześniej dojście do Dark Katedry, to jakby powinno to gdzieś tam powinno wam świtać chyba, nie? Albo zresztą może trochę ogarniacie mapę też jakby i tutaj generalnie robi się taska raz w ciągu dnia. Można wydropić róg, którym można oswoić dzika. Mi się to jeszcze nie udało, w sensie wydropić tego rogu. A już kilka razy próbowałem robić tą króliczą łapę. No ale zawsze 500 GP wpada, <clears throat> robiąc codziennie tą misję, także wydaje mi się, że nie jest to aż tak złe. Jest. Ciężko się tą beczkę przerzuca, no ale cóż. Jak się chce zrobić misję, to niestety trzeba. No, come on. Tu można sprzedać w ogóle śmieci niektóre z Dark Katedry, tego HL-a. Z tego co widziałem, gdzieś tam można sprzedać chociażby te throwing stary. No, kurczę. O, dobrze. Noż. Jest tak niewdzięczne przerzucanie tej beczki. Na szczęście dużo to już mi nie zostało, żeby w sensie ją przerzucić. Także nie jest źle. Dobra, hajsik sobie tutaj rzucimy. W sumie nie wiem, po co ja mam ten plecak teraz otwarty. No, ale dobra, niech będzie. Gdzie? No.
No, cholipcia. No. Damn it. Czekajcie, to było tutaj? Nie, tu kawałek dalej, na ten cypelek. Tamten trzeba przerzucić. <clears throat> Cholipcia. Nie dość, że dzik mi tu blokuje. Wild Warriory jakieś. Zawsze wiecie, jakiś expik. Dodatkowo, jak się tutaj przerzuca to beczkę. Nie mam jakichś tam skilli też rewelacyjnych, także więc nie wymagajcie ode mnie, żebym kładł tu wszystko na strzała. Raptem 70 chyba pierwszy w tej chwili mam sword fighting i 68 shielding, także no nie są to zbyt <clears throat> mocne, że tak powiem, statsy. No, rzucisz? Przerzuci. Chodź. Dobrze, niedźwiadku, dobrze. Olipcia, jeszcze kawałek. Jest to trochę roboty przy tym. Zdaje się, że to było tu. Tu. O, dokładnie tutaj powinno działać. Wracamy w takim razie. Teraz idziemy tutaj. Ogólnie tak, nie wspomniałem jeszcze, że to od 45 poziomu najwcześniej można zrobić. Ale to jakby będziecie szli teraz przez tą bramkę, którą zaraz będę musiał przejść, no to będzie takie coś, że a właśnie tutaj dokładnie idziemy. Zabiję sobie Minomaga. Do bestiariusza zawsze spoko. Tutaj dokładnie znajduje się przejście. Przez tą bramkę 45 poziom mamy akurat, także bez problemu możemy sobie wejść. Co tu jest napisane? Point of no return.
To tutaj chyba akurat z tego co pamiętam możemy sobie pójść po takie skrzyneczki. Tu chyba GS gdzieś latają, dokładnie. Tu możemy sobie pójść po skrzyneczki. Takiego GS-a sobie zabijemy, bo czemu by nie. Tylko poczekajcie, bo to dwa to mogę nie ubić. Z dwoma może być przypał lekki. Zabiję je oczywiście, nie ma problemu. Właśnie pokażę wam teraz, bo ja sobie zabrałem tam te skrzyneczki stamtąd, nie? Ale możemy sobie zabrać właśnie jeszcze stąd. Trochę nam zajmie zabicie tego GS-a. Mając ten 67 poziom, jeszcze nie jestem biegły w 100% w rozwalaniu takich właśnie pajączków. Nie mam żadnych firefieldów ani nic, więc możemy sobie tylko rozświetlić tutaj wszystko. Trochę waste'a mam, nie powiem, że nie. O, proszę bardzo. Uuu, silk mi poleciał. Spider silk. Trochę mało hajsu. Dobrze, że wziąłem te potki <laughs> sobie, no ale z potkami zawsze trzeba chodzić. Pierwsze widzicie, znaczy nie pierwsze już moje GS-y ogólnie, ale macie od razu widok na to, jak sobie <clears throat> no-skillowy tak naprawdę gracz, znaczy no gracz, no znaczy no skilla, nie mam prawie żadnego, tylko tyle, że trochę wiecie, grałem w Tibie kiedyś tam, nie skillując nic, mając mówię 71 sword i 68 shielding, no GS-y sprawiają jeszcze po prostu problem, zwłaszcza, że chyba gdzieś tam się mówiło, że GS-y dla Knighta to dopiero około 80 poziomu. Także no, także tutaj to sobie możemy niezbyt poradzić.
Idąc na większą grupę. Znaczy nawet rzekłbym, że jesteśmy w stanie szybko zdechnąć, mając taki level. No ale dobra, mamy tutaj kolejne. Aksana Pox oczywiście od razu idzie. Więc idąc sobie tym tropem tutaj, dokładnie tutaj, możemy sobie... Idąc sobie tutaj, możemy sobie otworzyć to. I w drzewie mamy... No, już. Mamy dokładnie te same skrzynki, także jeżeli chodzi o to, to tutaj wszystko w tym miejscu. Mamy tu generalnie sporo trupiszczy. I nic więcej tak naprawdę. A my schodzimy tutaj, o, dokładnie tutaj. I tu właśnie po to są potrzebne nam te skrzyneczki. Oczywiście tutaj berserkery, z którymi też musimy sobie niestety poradzić. A one potrafią też przywalić ładnie. Czemu mi się to zamknęło? Ogólnie, dobra, niech to leży. Ja tam tego nie zbieram, ale jakoś tak z przyzwyczajenia po prostu zostawiam dla kogoś, żeby ktoś sobie ewentualnie mógł tutaj działać. Cóż, my kładziemy tutaj power ringa i robimy taki mały szachermacher. Czekajcie, tu, kurde, tu potem dopiero mamy zejść. Jeszcze raz musimy tu wejść niestety. Nie tędy droga. Mówiłem, że tutaj będziemy wracać potem. To jeszcze raz. Mój błąd oczywiście. Mój błąd. Idziemy jeszcze raz do tego miejsca, bo tam musimy coś jeszcze zrobić. Do tej dziury to później. Do tej dziury to później. No dwa GS-ki zabiłem, także jestem z siebie zadowolony. I to na odcineczku. Za ponad dwa kanty punktów chyba, także... No dobra, trzeba będzie przejść to... Aha, przecież możemy tak przejść, o. To jest szybki resp też tak teraz tych zwierząt wszystkich, które tutaj wybijamy, więc też trzeba uważać. Bo dzieją się tu różne potem anomalie. Dzień dobry panu szamanu. Ostatnio jak wybijam tych orków tyle, że kosmos. Na Orc Fortress po prostu tego zabijam dużo. Dużo. Tutaj dokładnie miałem siano wrzucić, ale dobra.
Czekajcie, to chyba gdzieś tutaj się szło właśnie po wyciągnięcie... O. Bonelord, ale Bonelorda nie musimy ubijać, przynajmniej teraz. Aha, tutaj musimy tą beczkę zanieść. Tutaj to będziemy ją nieśli. Czyli musimy iść do góry. Ale to już chwilka i ruszamy tam w takim razie. 170 za gula, fajnie. Co tu w ogóle mamy? Z ciekawości tylko sprawdzam. Jakby mówię, pierwszy raz to po prostu <laughs> tą misję robię, ale jakby wiem, co mam robić. Jestem przygotowany do odcinka tak, jak powinienem. Poznajecie już tą tutaj drabinkę? Poznajecie? Nie możemy tu tylko spaść. Dzień dobry, panu beczku. Tą piekielną beczkę, którą przerzucaliśmy tutaj przez pół mapy. To jest nieprzyjemna rzecz. A, czy to? Gdzie my to z tą beczką idziemy w ogóle? To był Grand Lux oczywiście. No, przerzucaj. Beczunie. Tu będziemy musieli ją rzucić. Noż, cholipcia. Marny los. Cyk. Beczka już prawie na miejscu. Pięknie. No jeszcze desik jakiś będzie do zabicia. Co najgorsze. O, też jakiś Bonelord jeszcze biega, ale to chyba nie tędy droga, nie? Dla nas. Dla nas to nie tędy droga. Ogólnie musimy się dostać tam, tylko że tam, żeby się dostać, to z innego wejścia. Ale Bonelorda już jak jestem, to sobie zabiję. Lubię na nie polować. Dosyć fajnie się na nie poluje na tym. Mów. Nie na drakoni, tylko na demoni? Nie. Zapomniałem, jak się kurde nazywa. To po Drill.
Tu już byłem. Chociaż czekajcie, nie, no mogę tutaj zejść teraz, znaczy wejść, zejść. Whatever. Nie, czekajcie. Zgubiłem się teraz już troszkę. Wyjście było tutaj. O! Cyklopów już nie będziemy się tu nawet z nimi tłukli. Teraz mamy to zejście, zdaje się, tutaj. Mogę się lekko pogubić teraz, bo tu już jest ten taki dziwny motyw. Lekko, w sensie, no tu dużo rzeczy trzeba strasznie zrobić, nie? I to jakby jest możliwość w pewnym momencie się zagubienia, ale chyba robię dobrze teraz. Tutaj musimy kluczyki. Ten nie. Ten nie. It's locked. Ten tak. Ten tak. O. Power ring tutaj elegancko. Gdzie ja tu teraz wylądowałem? Aha, to nie ta wieża po prostu. Nie ta wieża. Czyli tutaj mamy załatwione. Teraz możemy wrócić sobie do tego miejsca, którego wcześniej byłem. Z tą beczką. Z beczką. Ruszamy w takim razie jeszcze raz. No, ale tego tutaj ewidentnie dla dwóch osób misja, nie? Żeby tyle nie biegać. No idzie już Giesik. Już chętny do zabicia mnie. Ale nie tym razem. Nie, nie. Dobra, nie. Tutaj w dół musimy iść. Kurde. <laughs> Sorry, ale naprawdę się gubię momentami. Dawaj tego ząbka. Się zawsze potem fajnie sprzedaje.
Nie tu. O Jezu. Jeszcze raz będę musiał. No i tak, widzicie, lekko się zgubiłem. Tak jak mówiłem, że lekko się zgubiłem w tym, co robię. Ale nie ma tragedii. Musimy iść tam, gdzie te beczki żeśmy przesuwali. Tam, gdzie beczkę przesunęliśmy, tam mamy iść. I tam będzie zejście. Dalej będzie wszystko elegancko. Kurwa, wasp. I skorpion. No już Giesik wali swoje. Żeby było wszystko ładnie widać, mimo że nie wzięliśmy żarcia ze sobą. Może to i błąd. Może to i błąd, ale przeżyjemy tutaj. Mamy help, znaczy mamy, no, health potiony, tak, <clears throat> także jest dobrze. No i jesteśmy. Bo teraz dwa DS-y na siebie wziąć. Wolę pojedynczą. Na Nighty DS-y to 3 DS-y nawet. Skubany! No to dwa DS-y muszę na siebie wziąć. <clears throat> Nigdy nie jest profitowa rzecz dla Knighta. DS-y. One zawsze będą ładować dosyć sporo. O, ale przynajmniej jakiegoś Health Potiona dostaniemy od nich, że nie jest źle. Już zabijemy wszystkie, nie? Dobra. Spróbujemy go lekko wydymać, bo po co się mamy z nim bić w sumie. I teraz klucz numer 4. No i witam was w takim razie w wykonanym questie, czyli mamy Bright Sworda i mamy jeszcze dodatkowo gema. Także ja się z wami żegnam. Na razie.